Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo gorąco. Mariusz Szczecina z cleverkid.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o polirytmii, a właściwie zrobimy sobie jeden odcinek na temat duoli w metrum 3/4. I teraz mała uwaga, na YouTube jest bardzo, bardzo dużo różnych odcinków od wielu znakomitych twórców, którzy prezentują ten temat od strony teoretycznej. Natomiast ja bym chciał, żebyśmy się skupili przede wszystkim na stronie praktycznej. Z racji tego, że gramy na pianinie, mamy prawą rękę, mamy lewą rękę, obie ręce, obie dłonie grają, w związku z tym jedna może skupić się na podziale rytmu standardowym, a druga ręka może skupić się na niestandardowym i to właśnie zrobimy dzisiaj. Przypomnijmy sobie takie podstawy podstaw. Każda nutka, idąc od samej góry, dzieli się na dwie równe części, dwie połówki, prawda? Czyli cała nuta dzieli się na dwie półnuty. Półnuta dzieli się na dwie ćwierćnuty, ćwierćnuta dzieli się na dwie ósemki i tak dalej, i tak dalej. I to jest podział regularny. Natomiast podział nieregularny będzie wtedy, jeżeli dana nuta dzieli się nie na dwie równe części, a na trzy lub więcej, czyli na 3, na 4, na 5, na 6. Ok? Czyli w tym przypadku moglibyśmy podzielić na przykład półnutę nie na dwie ćwierćnuty, a na trzy ćwierćnuty. I wtedy dostajemy podział nieregularny, tylko zawsze pojawia się pytanie, w jaki sposób to zagrać. Niektórzy proponują nam mówienie słów składających się z odpowiedniej ilości sylab, na przykład pizza albo hot dog, prawda? Problem jest taki, że nie możemy mówić oddzielnie do prawej ręki, oddzielnie do lewej ręki. W związku z tym musimy stworzyć coś, co będzie nam łączyć w sobie zalety zarówno rytmu regularnego, jak i rytmu nieregularnego. I dzisiaj pokażę Wam właśnie taką metodę. I teraz w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o duoli. Duola to jest taka forma rytmu nieregularnego, w której daną nutkę dzielisz na dwie równe części w czasie, w którym w naturalnym podziale byłoby to 3. Czyli my sobie weźmiemy na tapetę klasycznego walczyka w metrum 3/4. W związku z tym, jeżeli mamy na przykład półnutę z kropką, która nam rozlicza cały takt na 3 bity, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, prawda? To wtedy, jeżeli mamy 3 ćwierćnuty, każda z nich wybija nam jeden bit, to to jest podział regularny. Natomiast gdybyśmy wprowadzili tylko dwie ćwierćnuty, bez żadnej kropki, bez niczego, i wtedy takt, który jest naturalnie dzielony na 3, podzielilibyśmy na 2, albo na 4, albo na 5, wtedy byłby to podział nieregularny. No i jeżeli mamy pojedynczy taki podział, to jeszcze sobie damy radę. Problem pojawia się wtedy, jeżeli mamy na pianinie w prawej ręce podział regularny, a w lewej ręce musimy zagrać podział nieregularny albo odwrotnie, prawda? Zróbmy sobie proste ćwiczenie.
Jak do tego możemy podejść? Mamy w pierwszej linijce bardzo prostą melodię. Ja ją pamiętam jeszcze z czasów dzieciństwa. Jedna z moich ulubionych, jak uczyłem się grać na pianinie. Bodajże jest to piosenka o konikach polnych, ale nie jestem tak do końca pewien. W każdym razie brzmi ona tak. Raz, dwa, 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 raz, dwa. Wszystko jest w porządku, prawda? Mamy metrum w tym przypadku 2/4 i wybijamy sobie na 2, prawda? Czyli metrum w każdym takcie liczymy do dwóch, zanim przejdziemy do kolejnego taktu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i tak dalej. Dobrze, to w takim razie zmieńmy metrum z 2/4 na 3/4, czyli w tym momencie każdy takt powinien być rozliczany na 3, prawda? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, ale uwaga, zagrajmy melodię, ponieważ melodia jest napisana właśnie w metrum 2/4 ćwierćnutami, to nie zmieniajmy tego dla prawej ręki, czyli pod kluczem wiolinowym zostawmy sobie dokładnie taką samą melodię. Czyli wtedy będziemy musieli w prawej ręce podzielić takt na dwie części, a w lewej ręce pod kluczem basowym będziemy dzielić takty na trzy części, prawda? Prawa będzie mieć tak samo jak było wcześniej, czyli będziemy mieć raz, dwa, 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 trzy. Właśnie, ponieważ tutaj nie ma duoli, prawda? Nie ma rytmu nieregularnego, w związku z tym musieliśmy dopełnić takt naszą kropką. Dobra, ale pod kluczem basowym będziemy liczyć do trzech, prawda? Raz, dwa, trzy, G, raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. No i teraz sztuka polega na tym, żeby zagrać obiema rękami naraz, pod kluczem wiolinowym licząc na 2, a pod kluczem basowym licząc na 3. Będzie to brzmiało tak. No i teraz jak to rozliczyć? Otóż moja metoda. Bierzemy sobie najmniejszą liczbę albo cyfrę, w tym przypadku będzie to cyfra, która jest podzielna przez liczbę bitów dla klucza wiolinowego i liczbę bitów dla klucza basowego. Innymi słowy, w tym przypadku pod kluczem wiolinowym mamy 2 bity, raz, dwa, prawda? A pod kluczem basowym mamy 3 bity, raz, dwa, trzy, w takcie. W takcie. W związku z tym najmniejsza liczba, która jest podzielna przez 2 i przez 3, to jest 6. W związku z tym każdy takt Będziemy sobie rozliczać do 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, albo w naszym przypadku możemy to policzyć jako raz i dwa i trzy i. Też mamy 6, prawda? 6 przez 2 to jest 3, prawda? Czyli co 3 będziemy zmieniać nutkę. Raz i dwa i 3 i raz i dwa i 3 i. Albo raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. I wtedy uzyskamy tę regularność, czyli odległość między każdą z tych nut, którą mamy zapisane w duoli w tym samym odstępie czasu, prawda? Czyli będziemy mieć... Dobra, a teraz jak rozliczymy nasz klucz basowy? No 6 podzielone przez 3 jest 2, prawda? Czyli co dwa liczenia będziemy zmieniać nutkę, czyli będziemy mieć raz i dwa i 3 i raz i dwa i 3 i. Dobrze, to spróbujmy sobie zagrać pierwszy takt, ok? Będziemy mieć takt. Raz i dwa i trzy i. Prawda? Raz i dwa i trzy i. Policzmy sobie to do 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I w tym przypadku możemy sobie spokojnie rozliczyć każdy z tych taktów. W związku z tym przegrajmy sobie całą linijkę. Raz i dwa i trzy i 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 raz i dwa i trzy i. Brawo! Uporaliśmy się w tym przypadku z podziałem nieregularnym rytmu. Dobrze, to spróbujmy w takim razie odwrócić sytuację, prawda? Czyli przenieśmy rytm nieregularny do sekcji basowej zamiast do sekcji wiolinowej. Wtedy w tym przypadku musimy zamienić jakby stronami wszystko, a więc znaleźć taką piosenkę, która jest metrum 3/4 i ja proponuję Zagraj mi Czarny Cyganie, bo jest bardzo, bardzo prosta. W podziale regularnym będzie to brzmiało następująco. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wystarczy. I teraz to, co chcemy zrobić, to chcemy wprowadzić akompaniament, który będzie nam się opierał na duoli, prawda? Czyli wtedy będziemy grać raz, dwa, Raz, dwa, raz, dwa i tak dalej, i tak dalej. I będziemy liczyć dokładnie tak samo, prawda? Czyli do 6 każdy takt i w naszym przypadku, w przypadku lewej ręki będziemy mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawda? Odległość między każdym z uderzeń jest dokładnie taka sama, bo o to nam chodzi. No to zagrajmy sobie w takim razie całość, czyli będziemy mieć raz i dwa i trzy i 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 raz i dwa i trzy i. Mam nadzieję, że od tego momentu już z duolami będziecie sobie w metrum 3/4 radzić doskonale. Natomiast ja mam dla Was jeszcze jedno spostrzeżenie. Otóż czasami ten zapis rytmu asymetrycznego wprowadza dużo problemów, prawda? Bo nie każdy umie sobie to rozpisać, rozliczyć w takcie, bo jest to szczególnie na etapie początkującym trudne. Natomiast jeżeli zejdziemy z nutkami, z wartościami nut odpowiednio nisko, to każdy rytm nieregularny możemy zapisać w postaci regularnej. I teraz pokażę Wam drugi zapis, który wyrzuci nam podział nieregularny, zastąpi go podziałem regularnym, a będzie miał dokładnie takie samo odzwierciedlenie brzmieniowe. Proszę bardzo, wystarczy, jeżeli do każdej ćwierćnuty wprowadzimy sobie kropkę. Liczyliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, prawda? No to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I jest dokładnie tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Niektórzy uważają, że różnica między tym zapisem a tym poprzednim to jest kwestia położenia akcentów. I tak i nie. Z jednej strony tak, z drugiej strony akcenty, które kładziemy grając na instrumencie, to jest zawsze kwestia interpretacyjna danego muzyka. W związku z tym ja się bardziej przychylam właśnie do tej wersji, że jedno i drugie jest dokładnie tym samym. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli Ci się podobało, daj kciuka w górę, abym wiedział, że warto jest wejść w ten temat i zrobić kolejne elementy, czyli kwartole, kwintole w różnym metrum muzycznym, żebyśmy sobie to poćwiczyli. Jeżeli masz ochotę, zostaw jakiś wspierający komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. A i koniecznie zachęcam Cię do odwiedzenia sklepu na cleverkid.pl. Być może jest tam coś, co Cię naprawdę mocno zainteresuje i pozwoli Ci ruszyć mocno z Twoją grą. Do zobaczenia, trzymaj się, cześć!